tvPodkarpacie.pl.
Finałowym akcentem jubileuszowych uroczystości z okazji 15. rocznicy powstania województwa była gala zorganizowana w Filharmonii Podkarpackiej. Jej głównym punktem było wręczenie pamiątkowych statuetek osobom i instytucjom, które szczególnie zasłużyły się na rzecz rozwoju Podkarpacia.
Na przestrzeni tych 15 lat wiele instytucji, wiele osób przyczyniło się do tego, że województwo podkarpackie jest zintegrowane społecznie, że się rozwija gospodarczo. Należy traktować te osoby jak pewnych reprezentantów środowisk, które reprezentują. Taka jest rzeczywistość. Przecież mamy bardzo wielu znakomitych przedsiębiorców, nie tylko w Dolinie Lotniczej. Mamy przecież dobrze rozwijający się przemysł motoryzacyjny, informatyczny. Także traktujemy to jako poszukanie takich reprezentantów, którzy świadczą o tym, że dane środowisko wiele wkładu, wiele dobrego wniosło w rozwój województwa podkarpackiego.
Województwo to nie władza, to nie marszałek, nie przewodniczący, tylko ludzie, którzy to województwo właśnie tworzą i dzięki nim to województwo może się rozwijać. Tak patrząc właśnie przez pryzmat tego, co wydarzyło się przez te 15 lat, to trzeba powiedzieć i podkreślić, że wydarzyło się bardzo dużo i bardzo dużo w naszym województwie się zmieniło.
Na gali nie mogło zabraknąć pierwszego marszałka województwa podkarpackiego, obecnie posła na Sejm RP Bogdana Rzońcy.
To był bardzo trudny czas, ale i też ciekawy, wymagający dużo pracy, dużo zrozumienia. Stworzyliśmy nowe województwo podkarpackie ze stolicą w Rzeszowie. Staraliśmy się widzieć interesy wszystkich części tego województwa i ślady tej pracy pozostały i wdzięczność też, bo moi pracownicy dzwonią, przysyłają życzenia. Ja też mam do kogo przyjechać do Rzeszowa, więc wcale nie jest to tak dużo, żeby zapomnieć o tym, co się działo, ale i też są piękne efekty tej pracy.
Wróćmy jednak do wyróżnień. Statuetki wręczono w 5 kategoriach: nauka i innowacyjność, przedsiębiorczość, społeczeństwo obywatelskie, ochrona zdrowia, kultura i sport. I tak w kategorii społeczeństwo obywatelskie przyznano statuetkę Caritas Archidiecezji Przemyskiej, którą odebrał dyrektor ksiądz Artur Janiec.
To dla całej Caritas Przemyskiej wielkie dzisiaj wyróżnienie, wielkie docenienie. Przede wszystkim za pracę rzeszy młodych wolontariuszy, za pracę parafialnych zespołów Caritas, za ludzi, którzy swoje serce otwierają na rzecz drugiego człowieka, zwłaszcza najbardziej potrzebującego, bo dzisiaj widzimy, ile biedy, problemów ludzkich dotykają obecne czasy. Także ta dzisiejsza nagroda to dla nas wielki zaszczyt, wielkie wyróżnienie. To znaczy, że zostaliśmy docenieni i zauważeni w niesieniu tej pomocy najuboższym, ale też i wezwanie, że nie możemy spocząć na laurach, ale potrzeba jeszcze większego jakiegoś takiego wysiłku, większej wrażliwości na potrzeby biednych ludzi.
W kategorii Kultura i sport jedno z wyróżnień trafiło na ręce Jerzego Ginalskiego, dyrektora Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku.
Wyróżnienie to jest jedno z wielu. Otrzymaliśmy tych wyróżnień w ostatnim czasie sporo, bo i przecież zostaliśmy laureatem konkursu Polska Pięknieje i laureatem konkursu internautów i otrzymaliśmy wydarzenie muzealne roku. Ale to wyróżnienie jest równie ważne, bo dotyczy Podkarpacia, dotyczy naszego regionu. Nasze muzeum jest bez wątpienia taką wizytówką Podkarpacia i to jedną z tych wizytówek ważniejszych. Dlatego dedykuję je wszystkim swoim pracownikom, bo to dzięki nim stworzyliśmy tą jedyną i niepowtarzalną przestrzeń muzealną.
W kategorii Ochrona zdrowia doceniono rozwój Szpitala Wojewódzkiego nr 2 w Rzeszowie z dyrektorem Januszem Solarzem na czele.
Oceniam ten okres, zresztą jak powiedziałem tu dzisiaj na gali, jako okres bardzo dobrej współpracy, który zaowocował samorządem ze wszystkimi jakby kadencjami, w okresie kadencji minionych kilku, zaowocował bardzo dobrymi jakby decyzjami inwestycyjnymi w zakresie ochrony zdrowia, jeżeli szczególnie chodzi o Szpital Wojewódzki nr 2, którym praktycznie jakby mój okres tam kierowania tym szpitalem pokrywa się z okresem jakby tych kadencji 15 lat. Wiele ważnych inwestycji powstało, jak kardiochirurgia, kardiologia interwencyjna, Regionalny Ośrodek Rehabilitacji, Szpitalny Oddział Ratunkowy. Tak mógłbym wymieniać, ale to jakby nie chodzi o inwestycje same w sobie, ale one to przede wszystkim nowe zakresy świadczeń, poprawa dostępności, lepsza jakość opieki medycznej.
Oprócz naszych rozmówców, w kategorii Społeczeństwo Obywatelskie statuetka trafiła do Fundacji Karpackiej, którą odebrała jej prezes Zofia Kordela-Borczyk. Wśród uhonorowanych osób i instytucji z Podkarpacia można było zauważyć więc wiele akcentów sanockich, co cieszy włodarza tego miasta.
I jakże wspaniale, że tak wiele akcentów nie dotyczy tylko i wyłącznie stolicy województwa, że tak wiele mówi się o tym, że potencjał województwa to całe województwo, to miejsca składowe, to gminy, powiaty, to poszczególne miasta. Myślę, że możemy być dumni wszyscy z tego, a my jako Sanok pewnie szczególnie. I za to jestem wdzięczny wszystkim, którzy nasze miasto, nasz powiat reprezentują i pomagają zmieniać. A jesteśmy niezłym, mocnym akcentem województwa podkarpackiego. I to dzisiaj zostało powiedziane. I z tego jesteśmy bardzo dumni.
Podczas gali odbył się ponadto premierowy pokaz nowego filmu promocyjnego województwa, W którym można zobaczyć nie tylko piękne miejsca Podkarpacia, ale także ważne inwestycje, które powstały dzięki funduszom unijnym. Podczas gali pamiątkowym herbem został uhonorowany wspomniany już pierwszy marszałek województwa Bogdan Rzońca.
Tym milowym krokiem było to, że zaczęliśmy być gospodarzem lotniska w Rzeszowie. Dziś jest to już lotnisko klasy międzynarodowej, którego nie można się powstydzić. To jest okno na świat. Uniwersytet jest bardzo ważny. Bardzo ważne jest to, że... A tego uniwersytetu nie było do 2000 roku. To myśmy pomagali ten uniwersytet przy pomocy pana premiera Buzka i wielu innych polityków, także z Podkarpacia, tworzyć. Nie było tak dobrych dróg, nie było przejść granicznych. Przypomnę chociażby budowę przejścia granicznego w Bieszczady, Krościenko, Smolnica. To był efekt działania także samorządów, także inne przejścia drogowe w stronę Słowacji, droga Ożenna, Niżna Polanka w stronę Słowacji, przejęcie i poprawa stanu dróg wojewódzkich, duże inwestycje w kolej. Narzekamy, że ona jeszcze jest taka, jaka jest, ale przyszłość pokazuje, że każda rozwinięta część Europy musi mieć dobrą kolej, więc widzieliśmy wszystkie obszary inwestycyjne, które można było doinwestować i tak się stało.
Na zakończenie uroczystej gali odbył się koncert przygotowany specjalnie na jubileusz 15-lecia samorządu województwa.
tvPodkarpacie.pl.